To dopaminowy wąż. <clears throat> Uwal się na krasnala, powtarzamy matmę. Znając życie, jak trafisz na coś takiego, to zrobisz najbardziej debilną rzecz, jaką możesz zrobić, czyli coś w twoim stylu. Kojarzysz, że to się skraca na krzyż, masz 1, 1. Tobie chyba stary zgrał PDF-a w genach, bo nie myślisz jak człowiek. Słuchaj, nie możesz tego tutaj tak skrócić. Jasne, dostaniesz 1 plus 2 dzielone na 1, czyli 3. Ale to jest debilizm, kompletny debilizm. Popatrz, to tak jakbyś zrobił 2 plus 3 dzielone na 2, skrócił sobie te dwie dwójki i dostał 4. A w rzeczywistości masz tutaj 5 drugich. Kmini sambę, ty kurwa kulawy minogu. Dalej, masz taką sytuację i ty sobie coś skojarzysz z dodawania ułamków i napiszesz 1 przez x plus 1 przez 1. Nie ma czegoś takiego. Taborecie, nie ma. Zrób to w drugą stronę. Tutaj pomnożysz licznik i mianownik razy x, żeby sprowadzić do wspólnego mianownika. Wtedy dostaniesz 1 plus x przez x.